I witam cieplutko w środę, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest Crypto Anonym, a to są szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię, to moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią musicie zgłosić się do odpowiednich osób. I na samym wstępie chciałbym zaprosić wszystkich do subskrypcji. Jeżeli widzisz sens w tym, co robię, no to fajnie by było zasubskrybować kanał. Dodatkowo informuję, że Spotify jest aktywny, gdzie możecie w podróży słuchać tutaj naszych odcinków na podcastach. Dodatkowo na stronie znajdziecie sobie przydatne linki. Jak tutaj wejdziecie na stronę, to mamy tutaj przydatne linki, które możecie wykorzystać swoje tutaj narzędzia, e, które wykorzystuję do każdego odcinka. Dodatkowo zapraszam na Twittera, na Telegrama, gdzie jest piętnaście osób. Jeżeli ktoś chce pogadać lub ma jakieś dodatkowe pytania, może tu się wypowiedzieć. No i zaczynamy. Bitcoin dwadzieścia jeden tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć dolarów i jest praktycznie na zero w, w porównaniu do dwudziestu czterech godzin. Ether tysiąc sześćset trzydzieści osiem i jest dwa przecinek dwa procent na plusie. Cały rynek zyskał jeden przecinek dwa procent i wynosi jeden bilion sześćdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Opłaty na sieci Ethereum dziesięć gwei, czyli cały czas tanio. Przejdźmy sobie do kalendarzyka. Dzisiaj będą szybkie wiadomości, szybsze niż zwykle, bo jest mało tego. Dobra, więc U S A czternasta trzydzieści, bazowe zamówienia środków trwałych, miesiąc do miesiąca. Poprzedni wynosił zero przecinek cztery procent, teraz prognoza jest zero przecinek dwa procent, jak będzie zobaczymy. szesnasta U S A, indeks podpisanych umów kupna domów, miesiąc do miesiąca. Poprzedni p-, wskaźnik wynosił minus osiem przecinek sześć procent, prognoza to jest minus cztery procent, zobaczymy jak będzie. I szesnasta trzydzieści U S A, zapasy ropy naftowej, poprzedni wskaźnik wynosił minus siedem y, milionów pięćset trzydzieści sześć tysięcy, a obecne prognozy to jest zero przecinek dziewięćset trzydzieści trzy tysiące. No dobra, i lecimy sobie z wiadomościami. Wiadomości zaczniemy od Samsunga. Tutaj już wczoraj było to w wiadomościach, ale to jest tak duży news, że warto go powtórzyć. Tu jest teraz z innego serwisu informacyjnego. Samsung uruchomi swoją giełdę kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Samsung zamierza uruchomić własną giełdę kryptowalut. Bardzo byczo. Nie wiadomo, czy, sta-, y, czy strona będzie dostępna dla obcokrajowców. Giełda ma ruszyć w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli adopcja od wielkich firm tutaj trwa. Warto zauważyć, że Samsung też się pcha do N F T, już ma tam swoją, swoje rzeczy, oferuje powoli. I Bitcoin wykazuje oznaki końca kryptozimy, tak twierdzi Glassnode, a tak dokładnie to ktoś tu Denis Omachlenko.
I teraz tak, aktywność on-chain Bitcoina dotarła do poziomów z końca niedźwiedziego trendu dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Na razie jest mało inwestorów na rynku, by wywołać nowy rajd. Kryptowaluta może po-, próbować stworzyć solidną podstawę do przyszłego wzrostu. Więc tutaj widzimy, Glassnode nam niby pokazuje, czy przynajmniej według tego analityka, że rynek tutaj jest już pod koniec zimy i tylko czekać teraz na nowy rajd, więc tak naprawdę możemy klepać dołek. To też pokazuje wiele innych wskaźników, co wyjaśnię Wam w analizie. Kolejny news. Charles Hoskinson broni twórców Tornado Cash. Tornado Cash to mikser kryptowalut, o nim chyba już słyszeliście, bo dużo tutaj było w wiadomościach, który niedawno został objęty sankcjami rządu Stanów Zjednoczonych. Powodem tego jest fakt, że ten protokół wielokrotnie był wykorzystywany przez przestępców. Hmm, nie tylko. Do użycia, do ukrywania pochodzenia i ich funduszy. A co z normalnymi ludźmi? Nie mogą sobie ukrywać? Był wykorzystywany przez północno-koreańskich hakerów, którzy w ciągu ostatnich kilku lat ukradli miliony dolarów. Niedawno próbowa-, e, podano do wiadomości publicznej, że holenderskie władze zatrzymali człowieka, który był uważany za jego twórcę. I tutaj założyciel Cardano, Charles Hoskinson, broni go publicznie. No i tu to mówi, że jeżeli ktoś napisze książkę o tym, jak się wytwarza cyjanek albo jak się buduje bombę, to nie znaczy, że kogokolwiek się namawia do przestępstwa. Oczywiście, że tak, też podzielam jego zdanie, ale to jest przestroga, że rząd chce zastraszyć ludzi, e, właśnie programistów szczególnie, żeby nie tworzyli takich kodów, żeby, żeby rząd wszystko widział, miał jak na tacy, co robicie i tak dalej. No wiadomo, dobra, nie będziemy się na tym rozwodzić i lecimy dalej. Prezes S E C, czyli tutaj Gary Gensler, uważa, że kryptowaluty powinny podlegać pod te same przepisy co inne rynki finansowe. Gary to ogólnie on był mocno za kryptowalutami, a odkąd zos-, dostał w S E C-u nową posadkę, no to troszeczkę mu się pozmieniało. I prezes S E C Gary Gensler uważa, że n-, nie ma potrzeby traktowania rynku kryptowalut inaczej niż pozostałych rynków kryptowalutowych. Zachęca platformy handlowe, e, handlu cyfrowymi aktywami do rozmowy z pracownikami S E C. No i tutaj z-, to wiadomo, ostatnie wydarzenia, bla bla bla, my was ochronimy przed spadkami, najwyżej nie pozwolimy wam sprzedawać ani kupować aktywów, jak będzie tanio. No, dobra. I następna informacja, to jest bardzo też byczy news. Stowarzyszenie Importerów Iranu wzywa do regulacji kryptowalut, by rząd mógł używać tej klasy aktywów do handlu zagranicznego. E, pamiętacie, jak w ostatnich newsach, jednych z ostatnich, nie wiem, tydzień temu pojawiła się informacja, że Iran za dziesięć milionów dolarów sfinalizował transakcję w Bitcoinie. To jest bardzo ważne. Chyba tam było napisane w kryptowalutach, a nie Bitcoinie, nie chcę się pomylić, ale nie wiem, czego używali, chyba nie było takiej informacji. I Stowarzyszenie Importerów Iranu podkreśla potrzebę wprowadzenia stabilnych ram regulacyjnych dla branży kryptowalut. Jest to spowodowane tym, że rząd irański zaczął korzystać ze cyfrowych aktywów do opłacenia za importowane towary. Rozumiemy? Rozumiecie, jak, jakie to są grube rzeczy, że państwa wykorzystują już krypto do płacenia za towary?
Zapowiadano już, że do końca września korzystanie ze kryptowalut i smart kontraktów będzie powszechne w handlu zagranicznym z krajami docelowymi. I ja coś czuję, że świat się podzieli na tych bitcoinowych i niebitcoinowych, ale czas pokaże, jak to będzie. Dobra, bardzo wa-, ważna wiadomość. Widzimy, państwa, duże firmy wchodzą, więc następna hossa może być bardzo ciekawa. Lecimy sobie. Platforma N F T SudoRare zostało, straciła osiemset tysięcy U S D kilka godzin po jej uruchomieniu. No i tutaj widzimy, że wyciągnęli pięćset dziewiętnaście eterów sobie z puli. Dobra, nie ma co się na tym rozwodzić, słabo zabezpieczone. Instytucje postawiły na spadki sto trzydzieści miliardów dolarów, nowe minima są już w drodze i tutaj widzimy, że bardzo dużo historycznie są otwarte, bardzo d-, duża ilość pozycji short, czyli to jest prawie sto dwadzieścia pięć miliardów dolarów niedźwiedzich zakładów i teraz jeżeli rynki by jednak przestały spadać i te shorty zaczną być zamykane, no to aktywa wtedy są odkupywane i te i to może wywołać kolejne wielkie wzrosty. Bardzo ciekawe, zobaczymy, co będzie, czy tutaj oni mają jednak rację z tymi shortami, czy jednak to jest tylko zabezpieczenie i będzie trzeba to zamknąć i wszystkie rynki nam polecą do góry. I na koniec Ethereum Merge, tutaj wiadomo, piętnastego września, dla tych, co nie wiedzą, dla tych, co się pytają o kopanie, moi drodzy, Merge może pozmieniać bardzo dużo w kopaniu, ponieważ jest bardzo dużo mocy obliczeniowej, która musi się rozłożyć na resztę sieci. Nie jest zalecane teraz, żeby ładować się w kopanie, bo możecie bardzo dużo na tym stracić. Kopanie przetrwa najprawdopodobniej, ale zyski z kopania na przykład na rok, dwa mogą się załamać. Do tego będzie potrzebny duży wzrost wartości tych coinów, żeby taki zwykły Kowalski w domu mógł sobie kopać. Dlatego jeżeli nie macie prądu za darmo lub nie macie go na powiedzmy po pięćdziesiąt czterdzieści groszy, to ja bym nie dotykał przed merge'em, a po merge'u to będziemy wiedzieć, na czym stoimy, chociaż też nie do końca, bo od stycznia mogą być duże podwyżki prądu, więc zastanówcie się trzy razy, zamiast tutaj zaczniecie kopać i wydawać na to hajs. Jeżeli chcecie kupić sobie, nie wiem, kompa z dwoma kartami i mieć tam tutaj to robić hobbystycznie, no to wiadomo, to wiecie się na co piszecie, ale jeżeli chcecie wykładać na przykład sto dwieście tysięcy na sprzęt, no to ja bym się grubo zastanowił. No i dobra, przechodzimy sobie do analizy. Analizę zaczynamy od mempoola, dwa bloki w kolejce, dwa satoshi za byte, najwyższa opłata, od po dwunastej piętnaście był jakiś większy ruch, teraz jest spokój, sieć Bitcoina jest tania i tutaj widzimy, bo wczoraj był news, że pierwszy raz opłaty za Bitcoina spadły poniżej dolara, co dla mnie jest totalną ściemą, zobaczcie. trzy centy, jeżeli, jeżeli jest jeden satoshi, dwa satoshi, to trzy satoshi. Ja wysyłałem ostatnio za pięć satoshi, więc na pewno nie wczoraj spadły te, te opłaty do poniżej jednego dolara. Tutaj troszeczkę oni są chyba, e, zaspani i te opłaty ba-, na sieci Bitcoina są tanie od dłuższego czasu. Ether sześć Gwei, zero dwadzieścia jeden centa, dwanaście, e, tutaj to jest trudność i dziewięćset dwa tysiące hash rate'u.
Przepływy, Bitcoin, wypłynęło z giełd tysiąc sześćset trzydzieści sześć bitcoinów, na giełdy wleciało osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć etherów i z giełd wyciągnięto dwadzieścia sześć B N B i dodatkowo wyci-, wypłacono piętnaście, y, pięćdziesiąt pięć i pół miliona dolarów w stabilnych walutach. Czyli tutaj widzimy, akumulacja bitcoina trwa. Tak to wygląda na wykresie, nie widzimy żadnych oznak. E, dlaczego ja cały czas pokazuję to samo? Ponieważ jeżeli tutaj na przykład będzie wystrzał, taki jak tutaj, albo będzie mega szybki spadek w dół, y, ilości bitcoinów, no to to przez to możemy zobaczyć, e, a, wnioskować, że będą albo wzrosty, albo s-, większe spadki, dlatego to trzeba codziennie obserwować i dlatego właśnie to jest we wszystkich wiadomościach. Tak samo otwarte pozycje pięćdziesiąt przecinek trzydzieści sześć procent dla longów, czterdzieści dziewięć przecinek sześćdziesiąt cztery procent dla shortów, czyli tutaj wszyscy bardziej optymistycznie, większość rynku, wiadomo, nieduża, ale tak to na rynku właśnie działa. E, otwartych pozycji mamy nie za dużo, bardziej przeciętne, średnia dziewięćdziesiąt osiem bi-, miliardów, em, dolarów. E, likwidacje w ostatnich dwudziestu czterech godzinach to jest dziewięćdziesiąt pięć milionów im otwartych inwesty-, otwartych pozycji dwadzieścia dziewięć miliardów i wolumen ostatni osie-, osiemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów tutaj. Więc tutaj za-, ja się dziwię, co oni tu pokazują. Ot-, to tu powinno być wolumen na futuresach. Tu pokazuje nam dziewięćdziesiąt osiem, a tu wolumen pokazuje nam osiemdziesiąt dziewięć. No dobra, mamy mały rozjazd. I teraz, y, longi i shorty skasowanych bardzo mało, bo nie mieliśmy żadnego większego ruchu. dwadzieścia milionów w longach i dziesięć prawie milionów w shortach. Bitcoin walczy z dwustutygodniową średnią kroczącą. Cały czas jesteśmy tutaj w pobliżu niej. Teraz jesteśmy leciutko pod nią. Ona wynosi dwadzieścia trzy tysiące z hakiem, więc historycznie bardzo dobre czasy do wejścia. Oczywiście nie porada. Crypto Fear and Greed Index wynosi nam dwadzieścia pięć i tutaj zmierzamy w kierunku ekstremalnego strachu, ale ciekawe, czy dojdziemy. Zaraz zobaczymy jeszcze sobie na naszego dolara, co robi. Przed tym sprawdzimy sobie C B B Index, który też jest ważny, bo jest średnią z dziesięciu innych wskaźników i warto go obserwować. On wynosi dziesięć, w tej bessie mieliśmy dziewięć najniżej, a w tamtej trzy, więc jesteśmy też bardzo nisko. I nasz f-, wolumen na futuresach tutaj, znaczy bitcoiny fizyczne plus futuresy, ściana p-, jest sprzedażowa przy dwudziestu dwóch tysiącach, to jest jedenaście tysięcy, e, a przy dwudziestu jeden ściana zakupowa dwanaście tysięcy z kontraktami. Jak sobie wyrzucimy kontrakty, to sytuacja wygląda następująco. tysiąc pięćset przy dwudziestu jeden i pół, tysiąc osiemset przy dwudziestu dwóch na sprzedaż i dwa tysiące sześćset przy, do zakupu przy dwudziestu jeden tysiącach i około tysiąca przy dwadzieścia i pół, czyli tutaj no, wyrównana praktycznie sytuacja. Rynek dąży do równowagi, jak zawsze.
I chciałbym zwrócić uwagę na D X Y, czyli tutaj nasz indeks dolara z koszyku. Kiedy on wybija szczyty, Bitcoin zazwyczaj wybija minima. A teraz mamy double top, czyli podwójny szczyt, a Bitcoin nie robi podwójnego dna, tylko tutaj się ładnie porusza. I to może nam pokazywać, że Bitcoin już jest wysprzedany, że tu osoby, które sprzedawały w popłochu, zostały te Bitcoiny przejęte przez długoterminowych hodlerów. I to by się zgadzało, bo chyba każdy hodler tutaj kupował bardzo dużo bitcoinów, w tym ja i pewnie nie, nie tylko ja. Więc zobaczymy, co Bitcoin. Jeżeli dolar będzie tutaj nam szedł, gdzie on jest? No dobra, możemy sobie złotu-, złotówkę nawet zobaczyć. Zobaczcie, jak ładnie tutaj wali top. E, więc jak dolar idzie do góry, to zazwyczaj rynki się osłabiają, no bo są wymienialne zazwyczaj większość ich do dolara, tak? Tak samo się waluty, ym, osłabiają i wszystko. Kiedy ten wykres nam zawróci, możemy zobaczyć naprawdę mega duży rajd. Ja już tu kiedyś wam zaznaczyłem okresy, kiedy były szczyty na Bitcoinie, a kiedy były dołki na, Bitco-, na Bitcoinie, nie? I tu kolejny dołek był, więc możemy sobie tą kropkę tutaj skopiować, że tutaj mieliśmy jakiś dołek, jeżeli oczywiście zakładamy, że to co było, to był dołek. Więc warto, warto na to zwracać na D X Y, co on robi. Jeżeli tutaj wybijemy jakieś szczyty, to ja myślę, że wrzesień będzie ostatnim z takich niedźwiedzich miesięcy. No zobaczymy, co czas przyniesie. I jednak kryptowaluty, nie inne rynki, nie muszą inne rynki, chociaż zazwyczaj to jest skorelowane w jakimś małym procencie. Potem ta korelacja się rozłącza. No dobra. Dziękuję Ci, że zostałeś ze mną do końca. Dzisiaj były jeszcze szybsze wiadomości. Jeżeli Ci się podoba, co robię, zostaw łapkę, napisz komentarz, co Ci się nie podoba. Nie zapomnij o subskrypcji, jeżeli widzisz sens w tym, co robię. I na, pamiętaj, zostań na rynku, bo teraz odchodzą tylko słabe ręce. Pozdrawiam, elo!